Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Jest Tomek Olejnik, który się wyłonił spod ekranu. Witaj, Tomek, finalisto turnieju gladiatorów.
Witam, witam. Finalisto.
Wicemistrzu.
Wicemistrz, o, lepiej.
Jak, ale już, ale jest mistrz, nie?
No fajnie, dwa nokauty, nawet tyle w karierze nie mam stary, a dzisiaj tyle zrobiłem na innej gali.
Ale widać już, ja już widzę, że pewność siebie wzrosła, co?
Widzisz, tak, jest pewność siebie, olejnik gladiator. Nie no, pewność siebie zawsze była.
Sigma.
Sigma jak mój piesek kochany, który w domku się gawra.
Ej, ale Tomek Olejnik jaki zrobił progres, jeśli chodzi o opinię ludzi, jeśli chodzi o PR, jeśli chodzi o umiejętności, no Tomek, ty po prostu Mount Everest przeskoczyłeś 3 razy.
Trzeba pamiętać, żeby zawsze dawać siebie wszystko. Ja jestem tego idealnym przykładem, tak.
Najlepszym przykładem. No Sigma.
Nawet jak będą was, pamiętajcie, nawet jak będą was ostro, to róbcie swoje, kiedyś wam odda, bo karma zawsze wraca.
Tomek, jak Sylwester Wardęga oglądał twoje walki teraz, oj, to ja myślę, że nie będzie tej walki.
Jakiej walki?
Będzie się bał. No, umówiliście się, tak? Że będzie walka, ty z Wardęgą.
Wardęga po prostu po mojej ostatniej walce powiedział w oktagonie, żeby chciał, więc ja podejmuję dalej moje stanowisko i czekam na niego, jeżeli federacja da mi taką możliwość.
No, czyli się umówiliście, tak? A myślisz, że teraz się nie będzie bał po tych twoich spektakularnych wyczynach?
Wiesz co, no powiem ci tak, ogólnie... No nie wiem, co mam ci powiedzieć, no.
No jesteś gala fighter, bijesz wszystkich. Tomek, co masz powiedzieć? Jesteś teraz normalnie na ustach wszystkich, co masz powiedzieć?
Nie no, fajnie, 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 naprawdę bardzo się cieszę ogólnie.
Jesteś finalistą turnieju mistrzów.
Chciałbym w ogóle zobaczyć jeszcze raz w ogóle tą walkę, jak to wyglądało, bo tak naprawdę w tej adrenalinie i z tego wszystkiego to człowiek nie pamięta. Pamiętam tylko, że pierwsze co to walnąłem chyba buta na łeb temu, Harasiowi, a potem jak się schylił, to mu kolano wywaliłem, jedno, drugie chyba.
No do mnie, bliżej. Tak.
No i to było, kurde, coś takiego, poczułem, że to kolano walnąłem, to mówię, o, już po nim.
A co się stało, że już z Push Barberem, no, nie dałeś rady?
Powiem ci tak, ja ogólnie kondycyjnie jestem bardzo słabo przygotowany i w ogóle jak on mnie uderzył na dół, to w ogóle już nie mogłem oddechu złapać i ciężko...
Na wątrobę dostałeś?
Słucham?
Na wątrobę dostałeś?
Nie wiem, no na bebechy w ogóle tutaj gdzieś, ale jak nie zatkało mi całkowicie wątroby, tylko po prostu było tak, że ciężko mi się w ogóle powietrze było złapać już i no taką szarżą we mnie wleciał, że chyba jako jedyny dzisiaj podczas całego turnieju zadał mi jakiekolwiek ciosy.
No. Odcięło ci. Okej.
Bo tam nie mówię o tym, że tam ktoś coś tam próbował, ale tutaj takie, które weszły.
Oglądałem twoją walkę tutaj ze starym wiewiórem, no i w dalszym ciągu on chce się z tobą bić.
Stary wiewiór?
No nie, mówi, że cię znajdzie, że cię dopadnie.
Jak? No jak chce, to możemy takie coś zrobić, ale myślę, że to jest bez sensu, no bo w tej walce to nawet, tak można naprawdę powiedzieć, że to było 1 na 1, bo Push Barber nawet go nie dotknął i tylko ja się z nim biłem.
Oj Tomek, powiem ci, że naprawdę kupiłeś serca widzów. Wiesz o tym?
Bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
No teraz jesteś już chyba prawdziwą Sigmą, bo wtedy sam się nazwałeś, a teraz?
Jeżeli tak jest, to fajnie by było. <laughs>
Dobra, a powiedz mi jeszcze, jaki ty miałeś nastrój, jak zobaczyłeś, że wygrywacie tę pierwszą walkę, drugą, no i w finale bijesz się z Pushem. Ta pewność siebie wzrosła momentalnie, jak widziałeś, że kolejni przeciwnicy padają po twoich ciosach?
To powiem ci, że ja nawet nie spodziewałem się tego, że ja tak szybko to zrobię. Naprawdę, przysięgam ci, że ja nie spodziewałem się tego, że... Bo ogólnie każdy, ja tego Harasia nawet nie znam, żadnej walki jego nigdy nie oglądałem. Mówią mi, no on ogólnie to zawodowiec, on tam, w sensie wiesz, ma 0,20, ale on w zawodowych się tam bił i nie w freak fightach, tylko on tam miał jakichś dobrych przeciwników i w ogóle mówię, no i mówię, nie no, ale to kiedyś było, ale wiesz, o co chodzi.
No 20 walk. No ale 20 walk stoczył, no. Darolew.
I mówię, ty, no to jak on miał tyle, ale tyle przegrał, ale z zawodowcami się tylko napierdziela i tam ktoś mi mówi, że on parter ogarnia i w ogóle, no to tak trochę byłem w sensie najbardziej jakby się go obawiałem, bo sądziłem, że jeżeli on, wiesz, tam jest taką osobą, którą dają na przecierę zawodowcom, no to i tak coś musi umieć, bo...
No oczywiście. No wiesz, samo stoczenie 20 walk daje ci już pewne doświadczenie, nie?
No właśnie, to jest dużo 20 walk.
No to jest mega, mega dużo.
Jezus, ale 20 w ogóle przegrać pod rząd i dalej to robić, to też jest coś grubego.
No to też trzeba mieć mocną psychę.
Psycha sitting.
A powiedz mi jeszcze, jak ty ogólnie oceniasz konwencję tego turnieju mistrzu, tego turnieju gladiatorów 2 na 2? Jak ci się w ogóle w tym uczestniczyło?
Zarąbiście, tylko następnym razem, jeżeli federacja będzie coś takiego robiła i będzie chciała, żebym ja w czymś takim wziął udział, no to fajnie by było, jeżeli każdy z przeciwników by był w podobnym przedziale wagowym. W podobnym przedziale wagowym.
Aha. Żeby na przykład catchweight 7,5, tak?
Nie, no tyle to nie ważę. Tak do 80 myślę.
No ale 8 dych, 80.
Będzie, wiesz, to no sprawiedliwe by było bardziej, bo no jednak, kurde, ja ważę 77 kilo.
A kto cię najbardziej zaskoczył w tym turnieju?
Najbardziej.
No.
Dredziasty najbardziej mnie zaskoczył, naprawdę.
Że wytrzymały. On jeszcze się tam ustrzelił, nie?
Bardzo wytrzymały.
Raz.
Bardzo wytrzymały. Ja ci powiem taką ciekawostkę.
No.
Ja z Dredziastym 4 lata temu się biłem i na bulwarach w Szczecinie i wygrałem tą walkę.
No. No tak, tak. Tak?
Przysięgam ci, no możesz się zapytać.
Solóweczka była?
No. Serio.
A to było gdzieś ten, puszczane w internet, czy nie?
Nie, to była taka solóweczka na ulicy.
A czemu była?
Bo mieliśmy małą kosę.
Okej.
No.
A powiedz mi jeszcze, nie wiem, czy słyszałeś tą wrzawę ludzi, ale wszyscy byli zaskoczeni, jak świetny jest to pomysł z organizacji tego turnieju, że 2 na 2, no mega dobrze się ludzie bawili, ja oglądałem dwie...
Po pierwszej walce, sorry, że ci przerywam, przepraszam.
No, może rzeczywiście, Tomek.
Po pierwszej walce widziałem właśnie, że ludzie dobrze odebrali ten turniej. Teraz nie widziałem, co się działo, ale poczytam sobie.
Dobra, powiedz mi, czy ty teraz, w tym momencie, jesteś tak mentalnie podbudowany, że W tym już teraz wiesz, że Wardęgę spokojnie pokonujesz? Wiesz, o co chodzi?
Jeżeli będzie taka okazja i tak jak mówiłem,
No nie, ale chodzi o to, on wyraził chęć, tak?
no dobra, ale to teraz musi ktoś jakby to zorganizować, tak?
No to wydaje mi się, że...
Jeżeli coś takiego będzie,
Nie chodzi mi o likowanie, nic takiego, o te SS-y, które te gdzieś tam były, o te screenshoty, nieważne. Tomek, chodzi mi o to, czy ty w tym momencie jesteś tak mentalnie podbudowany, że Sylwek wyraził chęć na walkę, ty chcesz się też bić, tak, z nim, czyli ta walka prędzej czy później może się odbyć i ludzie chcą, żeby się odbyła, tak? Bo to jak już w tym momencie, nie wiem, walczycie na przykład na 21 albo na 20, tak, dajmy na to, załóżmy, to ty w tym momencie wiesz, że go spokojnie pokonujesz, że jesteś już teraz tak mocno podbudowany? Wiesz, o co mi chodzi?
powiem ci tak, po tym dzisiejszym dniu to wydaje mi się, że teraz jak będę zapierdalał systematycznie, bo jakby się nie oszukiwać, miałem teraz bardzo ciężki okres ostatni, ale przez to, że po prostu dużo rzeczy u mnie w życiu się działo i nie byłem ciągle jakby w swoim miejscu zamieszkania, teraz z ręką na sercu mogę wam przysiąc, że do tej gali nie byłem na ani jednym treningu, bo po prostu serio nie mogłem, naprawdę nie mogłem, chociaż chciałem, nie mogłem, za szybko wszystko się, za szybko wszystko się działo.
No o to mi chodzi. Chciałeś, ale chciał, ale nie mógł.
Byłem po poprzedniej gali, był Nowy Rok, święta, Sylwester, sesje do Prime'u właśnie były.
Nie, to faktycznie nie mogłeś. Nie, no to święto to nie mogłeś trenować, no wiadomo.
Ale nie, no wiesz, o co chodzi, stary, no jakby...
No nie chciało ci się, Tomek, no.
Nie, no nie, serio, naprawdę jakby tak wszystko się zrywało, że ten, ale obiecuję, że do następnej walki taki obóz zrobię, że to szok, naprawdę.
Poczekaj, a Sylwester cię wyzwał do walki, czy on...
Powiedziałem, że do następnej walki, jak będę miał jakąś walkę.
Ale Tomek, ja nie likuję, ale czy Sylwester cię wyzwał do walki, czy on po prostu powiedział, że chce z tobą walczyć?
Sylwester po naszej walce na Fejmie powiedział, żeby chciał ze mną zawalczyć, bo od początku on chciał ze mną sam na sam walczyć i...
Dobra, oficjalnie teraz mówisz do Sylwka, że chcesz to zrobić?
No oficjalnie, jeżeli Sylwester nie ostra zbroi, to chciałbym z nim zawalczyć.
Czy to jest oficjalne wyzwanie?
To jest rzucenie rękawicy, tylko to teraz jest zależne od niego, czy on po prostu będzie zainteresowany moją osobą.
No teraz jego słowa, te, które wypowiedział, że chciałby się...
Ale no właśnie
Teraz to jest weryfikacja.
teraz jakby w sumie wiesz, powiedział, że jednak nie, czy coś, to tak by wyszło, że on jednak coś po tych walkach moich jak widział, to wiesz.
Teraz jest weryfikacja. No właśnie. Flaga Japonii wtedy.
No więc no to zależy tak naprawdę od niego, od federacji i co, no zobaczymy, jak to będzie. Na razie po prostu ja chcę odpocząć sobie i cieszyć się ze zwycięstw dwóch.
Ale... Cieszyć się zwycięstwem, co? Ale po czym chcesz odpocząć, jak ty nie przygotowywałeś się do tej walki?
No ale wyjście do oktagonu jest i tak dość mocno wyczerpujące.
No tak, ale wiesz, o co mi chodzi, że ludzie mówią, że chce się przygotować, bo musiał mieć dietę, nie pił i tak dalej przez 3 miesiące na przykład.
Ja już po pierwszej walce, jak powiem ci tak. Nie, ale nie piłem akurat, serio.
<laughs> To dobrze, to prawie trening.
Naprawdę. Nie, serio, naprawdę, nie ten.
Dobra, Tomek, dzięki wielkie.
Dziękuję, najlepsi dziennikarzu.
Jazda. Najlepsze antyfakty w internecie.